Moi drodzy, przemierzam tutaj hangary w poszukiwaniu oczywiście... Oj, ktoś tutaj pisze, że za dwa C cztery da mi dwa suby, ale właśnie słyszałem, żeby... Słyszałem kogoś, ktoś strzelał tu. Także ja szybko sobie tutaj podbiegnę. Zobaczymy, zobaczymy, kto to strzelał i gdzie. Na razie nikogo nie widzę. Dobra, ja będę tutaj sobie dalej szukał i, i ten. A moi drodzy, słyszę tu jakiś pojazd. Ej, co oni tam robią, ty? Oni tam coś robią, oni chyba chcą tam wejść do środka. Zaraz zobaczymy, kogo tu mamy. Tutaj ktoś był, <laughs> widziałem, jak wjechał samochodem. Hehe. Muszę niestety odpowiadać cały czas na pytanie, ale tam cały czas słyszę kogoś. Ktoś tam cały czas jeździ. Postaramy się, żeby nam się pokazał trochę. Halo, kto to? Ej, tam ktoś wjechał samochodem.
Чё говоришь?
Hello? Hello?
Hello?
Hello, my friend, how are you?
I, I'm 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 fine. How are you?
I'm good. What are you doing in my house?
Uh, this is your house?
Yes, it my... Uh, please leave my house now.
Um, okay. Um, if you do what I go out, um, break of the wall, I go out, okay?
No, my friend, because I can take your car. You know, I am not stupid, so fuck you, Russia. Piece of shit!
Where are you?
I kick your ass any second, you, you will be dead, my friend. To nie jest oczywiście mój samochód, ale ruski sobie wjechał, no i jakoś taki troszeczkę dziwny jest. Yy, T P A. No czemu on accepting by, by T P A? No w sumie zrobiłem akcepta. A cały czas ten Rusek jest tam w środku tym samochodem. No co za idiota, zrobił sobie... A to nie mógł sobie na przykład e, podejść i zrobić i, i ten, i powiedzmy sobie zobaczyć, co tam jest. No jakieś to wszystko takie dziwne. Autoryzuje się, a co? <laughs> Ej, ten Rusek tam siedzi, on nie może wyjść, ta szmata. Ej, Ruski, kaca! Ale kurwa, z drugiej strony też nie mamy C cztery, żeby jakoś tam do niego dojść. Jedyne, co może być, to Rusek wpadł w pułapkę. <laughs> Dobra, prawda? Ej, Russian! Igor! Ty, wal w niego, wyjechał! Co ten Igor robi? Ej, gdzie on pojechał? Kurwa, byśmy mieli samochód, ale jak on wyskoczył? Ktoś tam musiał być jeszcze z nim razem, podejrzewam. Bo ktoś musiał wyrzucić go tą dzidą. No troszeczkę żeśmy tam postrzelali, no ale nic takiego żeśmy jemu nie zrobili. Teraz gdzie jest ten Igor? Eee, wiem, gdzie ma bazę. No dobra, to leć tam, Igor, leć tam do niego. Dobra, to jak coś się będzie jeszcze działo w pomiędzy... Chociaż ja nie słyszę, żeby tu żaden samochód jeździł. Moi drodzy, troszeczkę... Troszeczkę ich pojechałem. E, Troszeczkę dostali w pierdol, bo jak widzicie, dwóch dostało. Wow. No i zabili mnie! Wytrzymaj, przyjacielu, zaraz przyjdę do ciebie.
Oh yeah, that was good.
No i musimy się tepnąć do mojego przyjaciela. Tutaj chyba jest następny. Za piętnaście sekund yy, będziemy się przenosić. Siema, dawaj, się tepaj do nas, my mamy wojnę tam z ruskimi. Się tepaj do tego Gamescamcia.
Okej.
Bierz ammo i dawaj, przyjacielu, walka z ruskimi.
Ты чё? В смысле, сори? <laughs> Ты своих убиваешь.
A uwaga! Pięknie, zabity.
Wow, gdzie oni byli? Nawet nie wiem, gdzie oni byli. Tak, moi drodzy, wojna polsko-ruska trwa dalej. Jak widzicie, teraz z trzema, z dwoma kolegami wyruszamy, bo ich też jest trzech. No troszeczkę nas pojechali, ale mi się udało też ściągnąć ich dwóch. Obszedłem ich tak z tyłu, nawet nie wiedzieli, że ja tam idę i tak dalej. Prawdopodobnie teraz będą się bronić albo, albo nie wiem co, albo czekać na nas, bo jak się odłączałem, to tam co prawda blefowałem, no bo C cztery nie mam, ale wyzwałem troszeczkę kacapków i im powiedziałem, że przyjdę do nich z detonatorem. Eee, zobaczymy, jak to będzie. Mam nadzieję, że uda nam się ich ustrzelić, tych Rusków. W każdym bądź razie wiemy, gdzie mają bazę. Oni chyba raczej ee, nie, z tego co nie wiedzą, gdzie my mamy, czyli mamy tą przewagę nad nimi, a jak coś się będzie działo, to włączę nagrywanie. Właśnie zaczynamy walkę z nimi. Już tam coś się dzieje, oni stoją tam, uważaj przyjacielu, ja idę tędy. Tam jeden biega na zewnątrz.
Okej.
Zaczyna się walka z ruskimi. Eee... Strzelają do nas z karabinów. Obawiam się troszeczkę, że ktoś z nich, że ten jeden może próbować podejść od tyłu. Dlatego ja spróbuję podejść do nich z drugiej strony. Także, a chyba tutaj nie da się nawet z drugiej strony jakoś. Eee... Do walka trwa ostra, no jak widzicie, ostra walka. Tutaj coś jakbym słyszał też w jakimś domku. Tylko że ja ich nie, nie widzę.
Dead no.
Dobra, jeden Rusek jest tu. Chodź, idziemy tak od tyłu ich jakoś tam znaleźć. Nie, no tędy się... Ej, ten strzelbo to nasz? Dobra, mam. Mam jednego. Parę rzeczy tam zabrałem. Oni są tu cały czas. Eee... Kur... No i ściągną naszego niestety. Ja sobie obejdę ich trochę dookoła, może uda mi się ich e, obejść z drugiej strony, czyli wojna polsko-ruska trwa. Jak na razie udało mi się zabić, nie wiem, chyba ich trzech, no troszeczkę też dostaję, nikt nie chce się do mnie tepać. Sprzedam M cztery, no bardzo zabawne, no na tym serwerze sprzedam M cztery, jak to jest jakieś pięć minut roboty i sprzedam M cztery, no super.
Wprost zabawne. Teraz wyjdę sobie z tej strony, bo chcę e, obejść ich troszeczkę od tyłu, z tej strony, z której oni się nie będą spodziewać. Niestety tędy nie przejdę. No, pamiętam czasy, jak byłem jeszcze adminem, to wtedy wpisało się sobie fleja i żadna góra nie była straszna. No ale tutaj, tutaj tak nie ma. Tutaj jest ciężka walka e, z, z rosyjskimi najeźdźcami, moi drodzy.
So hungry.
Jestem so hungry. Walnę sobie kit. E, no co jest? Kit food, ciach, ciach. Dostaliśmy e, jedzonko. Zjemy sobie, a jak, żeby szybko nie marznąć. Co prawda nie mam czapki. E, teraz zmienię sobie widok, no bo z tamtego widoku dla mnie strzelać to jest jakaś masakra.
Oh yeah. Good.
Ich chałupka powinna być gdzieś tutaj. Tylko że ja tutaj nikogo nie widzę teraz. Tam ktoś strzelał na sto procent, bo słyszałem... Słyszałem dźwięk. Ciekawe, czy na tą górę tutaj można wejść. Jakbym na przykład potrafił wejść na tą górę, no to już by było fajnie. Moi drodzy, jakoś udało mi się wejść na tą półkę skalną, gdzie widzę tych śmierdzieli domek z góry. Bardzo, bardzo pięknie. Z- zostanę sobie tutaj. Wybiorę broń. Tak mi się zastanawia, czy oni się... On nie wie, skąd ja strzelam, a tam... Dobra. Dobra, jednego zabiłem. Udało mi się jednego zabić. Yeti to mi może naskoczyć, Yeti mi nic nie zrobi. Zabiłem znowu jednego z ich śmierdzieli. Oni nie wiedzą, gdzie ja jestem, gdzie ja jestem, ale obawiam się, że na przykład...
Блин.
O, coś tam mówią.
И из дома не выходите никто.
Ło, teraz to już wiedzą, ale dostał heada ładnego w głowę.
Они на горе стреляют, если чё.
Они с горы, да, стреляют.
Меня убили с горы.
Iди na chuj, suka blać!
С горы там сверху.
Z góry, z gary tam świerko. To już oni wiedzą, gdzie ja jestem, aczkolwiek został kolejny zabity z nich. Eee... Także wojna trwa. No co prawda żadnych tutaj wielkich, nie wiem, e, zdobycz nie będę miał.
Да ты чё, блин, гонишь? Зачем?
Ło, dostałem teraz trochę.
Ты кинул.
Oni próbują tutaj mi dorzucić ten. Dobra, coś mi się zdaje, że jeden z nich będzie tędy próbował dojść do mnie. Dobra. Nie wiem co... Ej, masz amunicję do M cztery?
Чё?
Тихо, чурка.
Mi tepnij, tepło mnie.
Siema, daj amunicję do M cztery, oni tam są, uważaj.
Siema.
Siema. Kacapy, poszli w pizdu na chuj, suka blać! Ty daj ammo.
Сам такой.
Siemano, a kto ty jesteś, Skubi?
Siema. E, tepłeś mnie, no to ten tak.
Поляк, поляк, поляк.
Co?
Fucking.
Tepłeś mnie.
Nie, no ta, ale skąd ty jesteś? To ty jesteś?
Я, на, я вашу жопу надеру.
A nie wiem, ja dopiero szedłem i sprawdzałem, czy T P A działa, no i tak tu mi zimno trochę.
Слышь, поляк, тихо. Тихо, поляк.
Иди na chuj, Russian piece of shit, Putin bitch!
<laughs> Поляк тупой.
Jak wy tu weszliście?
Co?
Jak wy tu weszliście?
Tędy o, tutaj o, tędy skakiwałem i z góry tutaj, o, z góry na dół.
A, z góry, dobra.
No ale dobrze, bo tu Rusków można męczyć.
Co?
Лол.
Kto padł?
Rusków można męczyć, nie?
Лол-лол.
Kto tu padł?
Kolega zaraz przyjdzie.
Хватит болтать там.
Okej. No.
Слышь, поляк, тихо.
A иди na chuj, ruskie gówno!
<laughs> Эй, жесть.
O kurwa, się dzieje, nie?
Ej no, Bardoszuk, tepnij mnie do siebie, proszę, bo się zabiłem, ze skały spadłem.
To wyślij request.
<laughs> Umarłem.
Oj chuj ty. Zabiłem ruskie gówno!
Русский говно.
<laughs>
Лохи тупые поляки.
A idy na chuj kacap, ty suka blać. <laughs> Good kacap, dead kacap. No i chyba, moi drodzy, ja będę już raczej kończył te ostrzeliwanie tych Rusków. Udało mi się ich pozabijać troszeczkę, troszeczkę naszych też poległo. O, kapelusz se wezmę. E, I chyba będę się tepał do, do kolegi. E, czyli jak to jest? T P R, spacja, game i powinno do niego pójść, tak? Dobra, teleport poszedł i postaram się teleportować. No, Ruscy zostali, można powiedzieć, delikatnie pokonani, bez trzy cztery, ale zawsze. Trochę naszych zginęło, bo byli nieostrożni. Następny Rusek poszedł. <laughs> Ostro tam ich, kurde. O kurwa, sorry, ja myślałem, że to obcy, ty. A skąd mamy ten samochód?
Ukradłem im go.
Ruskim?
Tak. Podleciałem, wziąłem i odjechałem.
Bardzo dobrze, jestem z siebie dumny. No i tak, moi drodzy, ja ruszam sobie w takim razie dalej, e, chyba, mm, chyba w poszukiwaniu detonatora. Troszeczkę, troszeczkę, już na pewno wiemy, gdzie będziemy rajdować bazę. A was, moi drodzy, zapraszam do następnego odcinka, w którym może będzie fajnie. O kurwa, zobaczcie sobie, moi drodzy, jak ktoś ładnie samochód zaparkował. Zaraz zobaczymy, czy uda mi się wskoczyć na niego. Stary, to nie przejdzie. No i chuj, chyba po samochodzie będzie, jednak go nie zdobędziemy.